Chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski, lekcję wyjętą z Księgi Judyty. Pobłogosławił Cię Pan swoją mocą, bo przez Cię w niwecz obrócił naszych nieprzyjaciół. Błogosławionaś Ty, córko, przez Pana Boga Wysokiego nad wszystkie niewiasty na ziemi. Błogosławiony Pan, który stworzył niebo i ziemię, bo dziś imię Twe tak wsławił, iż chwała Twa nigdy nie zejdzie z ust ludzi, którzy pomni będą na wieki mocy Pańskiej. Dla nich to samej siebie nie szczędziłaś z powodu utrapienia i udręki rodu Twojego, lecz zapobiegłaś upadkowi przed obliczem Boga naszego. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu pod krzyżem Jezusowym stała matka Jego i siostra matki Jego Maria Kleofasowa oraz Maria Magdalena. Gdy więc Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego obok, rzekł do matki swojej: Niewiasto, oto syn twój. Potem rzekł uczniowi: Oto matka twoja. I od onej godziny wziął ją uczeń pod swoją opiekę. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Witam bardzo serdecznie wszystkich czcicieli Przenajświętszej Matki, którą dzisiaj widzimy jako Królową Polski. Nie będę przytaczał całej historii, bo ciężko co roku mówić o tym samym, ale na pewno trzeba jeszcze raz dzisiaj podkreślić fakt, że to, że nazywamy Maryję Królową Polski i w litanii na samym końcu dodajemy to wezwanie Królowo Polski, módl się za nami, nie jest wymysłem ani jednego Polaka. Ponieważ jest to życzenie samej Matki Bożej. Przypominam, musimy cofnąć się do siedemnastego wieku, do klasztoru w Neapolu, gdzie tam w Wigilię Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny czternastego sierpnia tysiąc sześćset ósmego roku ojciec Juliusz Mancinelli modli się przed snem w, w swojej celi w klasztorze.
Kiedy nagle w jego celi zjawia się Przenajświętsza Panna. Ojciec Mancinelli wykrzykuje: Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. A Maryja na te słowa odpowiada mu tak: A czemu mnie królową Polski nie zowiesz? Ja to królestwo wielce umiłowałam i wielkie rzeczy dlań zamierzam, ponieważ osobliwą miłością ku mnie pałają jego synowie. Ojciec Mancinelli wtedy nie wiedział, gdzie leży Królestwo Polskie, gdzie znaleźć je na mapie. Po tym widzeniu zaczyna rozpytywać się braci, gdzie leży ta Polska, co to jest za kraj, że Maryja przychodzi z nieba i mówi mi o Polsce i chce być nazywana królową Polski. Po zbadaniu tych objawień ojciec Mancinelli, po, pomimo tego, że już przekroczył siedemdziesiąty rok życia, udaje się w pielgrzymkę do odległej Polski. Z Neapolu idzie do Krakowa. Dociera tam ósmego maja, dwa lata po objawieniach, w tysiąc sześćset dziesiątym roku. Witany jest tam przez króla Zygmunta trzeciego Wazy, biskupów krakowskich, zgromadzony lud, kapłanów. W radosnej procesji prowadzą właśnie ojca Mancinellego do katedry na Wawelu. Tam pada, kładzie krzyżem się przed ołtarzem wielkim, przed grobem świętego Stanisława, biskupa i męczennika, którego ojciec Mancinelli darzył głębokim szacunkiem. I tam ojciec Mancinelli ma ponowne objawienie i widzenie Matki Bożej, która mówi do niego tak. ósmego maja tysiąc sześćset dziesiąty rok. Ja jestem królową Polski. Jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi. Więc wstawiaj się do mnie za nim i o pomyślność tej ziemi błagaj nieustannie, a ja ci zawsze będę, jaką jest teraz, miłościwą. To było drugie, ale nie ostatnie widzenie Matki Bożej, albowiem siedem lat później, w uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, Matka Najświętsza po raz ostatni zwraca się do ojca Juliusza, który obecnie jest kandydatem na ołtarze, jest sługą Bożym, trwa jego proces beatyfikacyjny. Matka Boża w tysiąc sześćset siedemnastym roku mówi do niego tak. Juliuszu, synu mój, za cześć, jaką masz do mnie w niebo wziętej, ujrzysz mnie za rok w chwale niebios. Tu jednak na ziemi nazywaj mnie zawsze Królową Polski.
I dzisiaj, kochani, przypominając te słowa, trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie jako, jako naród polski, czy rzeczywiście Polska traktuje Matkę Najświętszą jako swoją królową. Czy Polacy, a może i my, którzy dzisiaj tutaj siedzimy, czy mamy szczególne nabożeństwo do Matki Najświętszej? Czy kochamy ją i czcimy jako Królowę Polski, jako ta, która zechciała nami władać? Bo dzisiaj ewangelista przypomina nam testament krzyża. Pan Jezus oddaje swoją matkę całemu rodzajowi ludzkiemu. Oto matka Twoja, mówi Pan Jezus z krzyża do każdego z nas. A Maryja spośród różnych narodów, jakie istniały i istnieją na ziemi, wybiera sobie jeden, Polskę, i każe się nazywać Królową Polski. Rzecz niesłychana. Tak naprawdę nigdy nie dotarłem do żadnych źródeł, nawet do pogłosek, żeby Matka Najświętsza wypowiadała się tak o jakimkolwiek z narodów. W Fatimie nie żądała nazywać się Królową Portugalii. W La Salette nie żądała nazywać się Królową Francji. W Meksyku nie żądała nazywać się Królową Meksyku. Z tego co wiem, może się mylę, ale na stan wiedzy, który dzisiaj posiadam, nie słyszałem kiedykolwiek, żeby Maryja uważała się za królową jakiegokolwiek z narodów, jak tylko Polski. A to coś znaczy, ten przywilej także do czegoś zobowiązuje. Kto idzie za Matką Najświętszą, nie upadnie. Bo ta siódma świeca, która pali się zawsze podczas rorat na ołtarzu przed krzyżem, która symbolizuje Matkę Najświętszą, która trwa pod krzyżem Jezusa Chrystusa, która nie daje się zwieść, która nie upada na duchu, która zawsze jest ufna i posłuszna woli Bożej i która przychodzi nam, przynosi nam światłość świata, tak jak świeca przynosi nam płomień, który nie tylko ogrzewa, ale rozjaśnia drogę. Tak Matka Najświętsza jest tą, która rozjaśnia drogę. I drogę duchową, i drogę cielesną. I jeżeli za tym płomieniem, za tą świecą, która daje ten płomień, boski płomień, będziemy podążać, nie upadniemy. I tutaj niech każdy sobie też i odpowie, czy przeczytał kiedykolwiek traktat o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort.
Jest to jedna z piękniejszych lektur. Nie jest wcale długa, króciutka książeczka, która pokazuje, jak katolik powinien czcić Matkę Najświętszą. I ta lektura też pokazuje w tym kontekście, jakimi jesteśmy katolikami, czy rzeczywiście czcimy Matkę Bożą tak, jak należy, jak tego Kościół oczekuje, jak tego Pan Bóg żąda. Wydaje mi się, że nie da się tego lepiej zrozumieć bez tej lektury traktatu o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Dlatego odsyłam do tej lektury bardzo gorąco, szczególnie dzisiaj, bo, kochani, Maryja nazywa się Królową Polski. Jeżeli chcemy być jej wiernymi sługami, dlatego musimy wiedzieć, w jaki sposób to czynić. Kolejna sprawa, którą dzisiaj trzeba powiedzieć, którą tutaj trzeba przytoczyć, to pamiętajmy o tym, że diabeł, przyjmując różne postaci, także próbuje małpować i naśladować Jezusa Chrystusa i Matkę Najświętszą. I tutaj trzeba powiedzieć, jeżeli nasze nabożeństwo ma być doskonałe, to dlatego powinniśmy otaczać się doskonałymi wizerunkami Matki Najświętszej. Wolno nam czynić rzeźby i obrazy Matki Najświętszej Pana Jezusa, ponieważ okazali się nam w widzialnej postaci. Nie czynimy wizerunków Boga Ojca, ponieważ Pan Bóg zabrania czynić wizerunków tego, czego nie widzimy, abyśmy nie przekłamywali obrazu, ale Chrystus Pan przyjmuje ludzkie ciało, ukazał się w widzialnej postaci, a skoro widzimy postać Jezusa Chrystusa, dlatego możemy dokonać pewnego wizerunku. Podobnie i Matka Najświętsza, która Bogiem nie jest, dlatego ten zakaz nie obowiązuje, bo jest człowiekiem, dlatego mamy jej wizerunki, ale diabeł próbuje te wizerunki przeinaczać. Dostałem kiedyś taką figurkę Matki Bożej. Dziwną wizerunek. Niby wszystko wygląda tak, jakby wizerunek był prawilny, ale jeden szczegół i okazuje się nie tylko moją ciekawość wzbudził, ponieważ postać Matki Bożej zlana była tak bardzo z podłożem, że nie było widać stóp Matki Najświętszej.
Ja mówię, taki dziwny wizerunek. Dlaczego? Ponieważ kiedy od samego początku malarze, ikonografowie malowali wizerunki świętych, zawsze musiały towarzyszyć tym wizerunkom pewne atrybuty, które wskazywały na ich świętość i po tych atrybutach też mogliśmy rozróżniać poszczególnych świętych. Tak święty Sebastian zawsze pokazywany jest ze strzałą, ponieważ od tej strzały, strzały ginie. Święty Paweł jest przedstawiany z księgą, z listami, które pisał do pierwszych gmin chrześcijańskich i z mieczem, bo od miecza ginie. Święty Piotr przedstawiany jest z kluczami, z księgą, ponieważ to on dostał klucze do nieba jako pierwszy papież. Święta Katarzyna Męczennica z kołem, na którym była rozciągana i męczona i zginęła. I tak dalej, i tak dalej. A jakie atrybuty powinien posiadać każdy katolicki wizerunek Matki Najświętszej? Jej podstawowym atrybutem jest odsłonięte serce otoczone różami, a czasami w tym sercu znajdziemy miecz albo miecze, czasami siedem ich się znajduje. Ponieważ jest to biblijna reminiscencja wydarzeń biblijnych. Twoją duszę miecz przeniknie, mówi Symeon na progu świątyni, przed ofiarowaniem Pana Jezusa w świątyni. Dlatego to serce otoczone jest właśnie, powbijane ma miecze. Także i róże, jeden z piękniejszych kwiatów. Legenda głosi, że kiedy Matka Najświętsza została wzięta do nieba, apostołowie przyszli do grobu, żeby świętemu Tomaszowi pokazać ciało Najświętszej Maryi Panny, żeby mógł się pożegnać z Matką Najświętszą, bo nie było go w chwili jej śmierci. Kiedy otworzono grób, okazało się, że nie było tam ciała Najświętszej Dziewicy, ale grób wyścielony był różami, pięknymi kwiatami, które okazują właśnie wdzięczność i piękność duszy Najświętszej Maryi Panny, czystość i piękność jej serca, dlatego jej serce otoczone jest różami. A w Fatimie, czy nawet w La Salette, dzieci tak dokładnie opisywały wizerunek Matki Najświętszej, zwróciły nawet uwagę na jeden malutki szczegół. Na to, że zawsze podczas wszystkich widzeń było widać stopę Najświętszej Maryi Panny, jej stopy, opisywały, w co one były ubrane, w jakie przepiękne trzewiki z różyczkami na stopach, na wierzchu tych bucików Matki Najświętszej. Dlaczego jest to tak ważne? Bo od tej pięty Matki Najświętszej zginie szatan. A więc wizerunek, który nie posiada tego atrybutu odsłoniętej stopy Najświętszej Maryi Panny, musi być wizerunkiem diabła. Bo on nie może pokazać stopy, od której ma zginąć.
To w raju, mówi do Adama i Ewy Pan Bóg, że zrodzi się z ciebie potomstwo, które zmiażdży głowę węża. Dlatego, kochani, jest to tak ważne, taki niby szczegół, ale taki y, rzeczywiście pokazujący na pewne atrybuty. Dlatego, kochani, wystrzegajmy się takich wizerunków, które rzeczywiście nie posiadają takich atrybutów, nie wiadomo skąd one w ogóle pochodzą. Co mają na znaczeniu, dlaczego nie posiadają. Każdy katolicki wizerunek Matki Najświętszej właśnie od wieków jest tak przedstawiany. Maryja obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami. Czytamy w Apokalipsie. Obraz tej niewiasty apokaliptycznej był utożsamiany od zawsze, niemal od samego początku z Matką Najświętszą. Dlatego również Matka Najświętsza pokazywana jest w wizerunku w mandrolli, niejako z płomieniami dookoła siebie, z jaśniejącą poświatą na tle słońca, tak jak wizerunek trzebiatowski na przykład. Tam widać promienie słońca, które dookoła spowijają Matkę Najświętszą i księżyc pod jej stopami. W ogóle symbolika księżyca jest bardzo ciekawa, chyba kiedyś o tym mówiłem. Księżyc przecież nie daje żadnej jasności. Jest, można powiedzieć, ciałem martwym. To dlaczego w nocy świeci? Bo odbija promienie słońca. Każdy, kto miał geografię, powinien wiedzieć. To, że księżyc świeci, to świeci dlatego, ponieważ promienie słońca za drugiej półkuli Ziemi trafiają w księżyc, a ten oddaje to światło na Ziemię. Dlatego Matka Najświętsza nazywana była właśnie, e, przedstawiana jako księżyc, jako ta, która nie daje światła, bo jest człowiekiem, ale bardzo skutecznie i doskonale oddaje światło, które otrzymuje od prawdziwej światłości, od słońca, którym jest Chrystus. To Maryja właśnie, tak jak księżyc, wtedy, kiedy jest ciemno, kiedy człowiek jest pogubiony i w grzechu, kiedy nie widzi już Boga, tak jak jedna z półkul ziemi w nocy nie widzi słońca, tak może ją ujrzeć te promienie i trochę zyskać tej Bożej światłości przez to, że jest księżyc, że jest Matka Najświętsza, która te łaski otrzymane od Pana Boga, nawet wtedy, kiedy jest ciemno, może z powrotem oddać na ziemię dla grzesznych ludzi. Dlatego nazywana jest Matka Najświętsza ostatnim ratunkiem tonącego grzesznika. Wtedy, kiedy już jest ciemno, już śmierć mnie dopada. Kiedy już nie widzę słońca, które słońce dla mnie zgasło, bo trwam w grzechu. To jest jeszcze jeden ratunek. Matka Najświętsza, która te promienie słońca otrzymane od Pana Boga może odbić w naszą duszę i wyprosić jeszcze, wybłagać dla nas u miłosierdzia Bożego łaskę skruchy żalu doskonałego.
Dlatego tak ważne jest ufać i kochać Najświętszą Maryję Pannę, ażeby ona w tej wyjątkowej chwili była przy nas. Dlatego podajemy umierającym gromnicę, święconą właśnie w jej święto, bo płomień tej świecy ma przypominać właśnie nam o tym, że mamy przygotowywać się do światłości wiekuistej. Ma to sakramentalium dodawać nam wiary i otuchy właśnie w tym, w, w tej wyjątkowej chwili, która czeka każdego z nas. Każdy będzie umierał. Każdy. Nie wiemy, kto wtedy przy nas będzie. Nie wiemy, w jakim stanie będzie wtedy nasza dusza. Nie wiemy kiedy ani gdzie się to stanie, ale wiemy jedno, wiemy, że ten moment nastąpi. Dlatego całe życie mamy się na to przygotowywać. Dlatego może nas do tego przygotować w sposób doskonały Matka Najświętsza. Kochani, kolejna sprawa. Proszę was o to, abyśmy nie dawiali, nie dawali wiary niesprawdzonym objawieniom Matki Bożej, które nie są zatwierdzone przez Kościół, bo pamiętajcie, że diabła poznaje się po ogonie. I dlatego Kościół Święty w swojej mądrości wypowiada się ostatecznie o prawdziwości czy nieprawdziwości wtedy, kiedy jakiś akt się dokona i zakończy. Bo nieraz jest tak, że diabeł będzie miliony różańców z nami odmawiał, żeby wzbudzić nasze zaufanie. I kiedy już wzbudzi nasze zaufanie i uśpi czujność, wtedy zacznie nas zatruwać. Dlatego objawienia, które trwają, możemy za nimi biegać i zachwycać się tym, co wizjonerzy mówią, to, co robią. Ale pamiętajmy, że one się jeszcze nie zakończyły i nie wiadomo, jak się zakończą. Tym bardziej, że te, o których mówię, a mówię tu te objawienia w Medjugorje, jeszcze trwają i prawie od samego początku trwają w oparach ogromnego skandalu. Przy zakazie miejscowego biskupa, przy suspendowanych franciszkanach, którzy się opiekują tym miejscem. Bez zgody i woli Kościoła. To, że jeżdżą biskupi i stwierdzili, że rzeczywiście nie ma tam nic niezgodnego z katolickim przesłaniem, zgadza się, no bo nic nie ma. Ale nie można się wypowiedzieć, czy objawienia są prawdziwe. Tym bardziej, że jeszcze się one nie zakończyły. I to jest podstawowa mądrość Kościoła i tradycji Kościoła. Jeżeli ktoś chce być tradycjonalistą, to nie może sobie wybierać, tylko trzeba zachowywać tradycyjne nauczanie Kościoła.
Nie naiwnie podążać za tym, co jest, nawet jeżeli jest najbardziej pobożne. Święty Jan od Krzyża polecam, też jest dobry. On mówi, nie wolno żądać y, jakichś nadprzyrodzonych zjawisk. Nie wolno żądać nadprzyrodzonych doznań, jakichś mistycznych doznań. Święty Jan od Krzyża mówi, trzeba bronić się przed tym wszystkim, co nadprzyrodzone w naszym życiu może się zdarzyć. Jakieś ekstazy, widzenia. Dlaczego przed tym trzeba się bronić? Bo nigdy nie mamy pewności jako ludzie ułomni, czy to przychodzi rzeczywiście Matka Najświętsza, czy diabeł. My nie mamy takich narzędzi jako ludzie, żeby to rozpoznać. Żadnych. A więc święty Jan od Krzyża, mistrz duchowości, już od razu mówił, że skoro nie mamy takiej pewności, skoro nie możemy stwierdzić tego, to powstrzymujmy się od tego, oddalajmy to od siebie i poczekajmy na orzeczenie Kościoła. Bo tą właśnie łaskę stanu może mieć tylko biskup. Skoro biskup pozwala, proszę bardzo. Jeżeli nie pozwala, nie wolno. Chociażby się mylił. Posłuszeństwo jest ważniejsze niż rzeczywiście jakaś łaska i to też poczytam, polecam poczytać ojca Tanquereya, tam gdzie mówię o posłuszeństwie władzy kościelnej, przedsoborowe nauczanie władzy kościelnej i władzy też cywilnej. Tylko wtedy jesteśmy zwolnieni z posłuszeństwa, jeżeli władza, czy świecka, czy duchowna, nakłania do grzechu. Natomiast jeżeli mamy do wyboru, jeżeli władza duchowna zakazuje nam jakiegoś dobra, które jest jakimś dobrem, ale zakazuje, nie możemy po to sięgać. I to ojciec Tanqueray bardzo wyraźnie pisze. Dlatego, kochani, bądźmy naprawdę bardzo, bardzo ostrożni. Nie szukajmy nowości, dziwiactw, orędzi, objawień, bo wszystko to, co potrzebne do zbawienia, jest w tej kaplicy i wszystkich katolickich świątyniach. Bo żeby do nieba trafić, to trzeba mieć, przyjmować komunię świętą. Trzeba by trwać w łasce uświęcającej. Możemy się tu wyspowiadać i przyjąć komunię świętą. A karmić się przede wszystkim tym, co daje nam Pismo Święte i to, co przynieśli nam święci. A wszystkie inne pisma, które od świętych nie pochodzą, możemy sobie podarować albo rzeczywiście, kiedy już wszystko wypełnimy, dopiero po nie sięgać, ale na pewno być bardzo, bardzo yy, ostrożnymi. I też niestety może mało popularne to, co teraz powiem, ale yy, sprawdzałem to kilkakrotnie.
Że dwunastego, przepraszam, ósmego grudnia o godzinie dwunastej, godzina święta, chociaż oczywiście można gromadzić się na adoracji, bo to nic strasznego i nic zdrożnego, ale chwalebna inicjatywa, ale te objawienia również zostały uznane przez biskupa miejsca za fałszywe. I zakazuje się dawać im wiary. I wizerunki także i Matki Najświętszej, które pojawiają się w kontekście tych objawień, też nie powinny znaleźć miejsca w naszych domach. Kościół wiedział od wieków, jak przedstawiać Matkę Najświętszą. Wiedział. Po co szukać nowinek, nowości, niesprawdzonych? A święty Paweł mówi, unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. A teologia moralna uczy w niepewności nie działać. Jeżeli nie mam pewności, że rzeczywiście z tym wizerunkiem jest wszystko w porządku, nie kupować. Katolicka teologia moralna. Dlatego, kochani, chciejmy się zainteresować z okazji dzisiejszego święta tym, co mamy w domu, to, co promujemy, to, co rozpowszechniamy. Bo szukamy nowości, spalamy swoją energię, cenną energię i swoje życie, które ucieka na rzeczy niepotrzebne, ignorując to, co daje zbawienie. I to dzisiaj Królowa Polski przywołuje każdego z nas do porządku. A tę najświętszą ofiarę sprawuje, modląc się o potrzebne łaski, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Najświętszej, świętego Józefa, świętych patronów dla Kingi i Adama, którzy przeżywają pierwszą rocznicę swojego ślubu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.